Święta, święta i po. Młada gwiazdka. Pada Shrek. Fred Klaus, brat świętego Mikołaja. Niech ludzie dobrej woli żyją w zdrowiu. Filmowe święta w TVN.
Sony. Zjednoczona technologia, która zdobywa nagrody. Oto najlepszy europejski telewizor 3D. Telewizor Sony Bravia. Sprawdzony przez agenta. Dostępny w sklepach MediaMarkt i Saturn.
Krakus zaprasza na opowieść o pasji tworzenia. O szynce tradycyjnie wędzonej olchowo-bukowym dymem. O trosce, z jaką podajesz ją najbliższym. To historia szynki, która zachwyca swoich wielbicieli niepowtarzalnym smakiem i aromatem. Krakus. Wędliny takie jak kiedyś. Pielęgnacja nowej generacji. Stworzona, aby odmienić skórę i poprawić jej jakość. Vichy Idealia. Skuteczność potwierdzona klinicznie już od pierwszego miesiąca. Jednolita struktura skóry, równomierny koloryt, zmarszczki wygładzone. Idealna skóra przestała być marzeniem, nawet dla skóry wrażliwej. Vichy. Odkryj z Vichy swój sposób na idealną skórę. Poproś farmaceutę o poradę i wybierz swój krem. Teraz z pielęgnacją uzupełniającą w prezencie. Vichy. Dostępne w aptekach.
Harmonia. Harmonia jest wtedy, gdy elementy współgrają ze sobą, tworząc piękno. Jest wtedy, gdy możesz dzielić się tym, co masz najlepsze. To coś tak prostego, jak to, że tak chcę mieć ten film i od razu go mam. Bawię się i tam, i tu. To samo w smartfonie i na laptopie. To właśnie jest harmonia.
Dzięki Windows 8 Nokia Lumia 820 i HP Pavilion G6 działają w pełnej harmonii. Teraz w plusie w atrakcyjnych cenach.
Ela! Cześć! Ból pleców ci odpuścił?
Normalnie kilka dni cię trzyma.
Mówiłem, co parę godzin tabletka i da się żyć.
Wiecie, że nie lubię co chwilę łykać leków, ale teraz dostałam Naxi.
Naxi. Jedna tabletka wystarczy nawet na cały dzień. Zwalcza bóle mięśni, pleców i stawów. Działa naprawdę szybko. Naxi na cały dzień bez bólu. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Rewolucja w dezodorantach. Fa Sport. Najskuteczniejszy dezodorant Fa. Podwójna ochrona przed poceniem się i nieprzyjemnym zapachem. Fa Sport działa znacznie dłużej niż inne dezodoranty. Aż do 72 godzin. Nowy Fa Sport. Poczuj się fantastycznie. Marzenia się spełniają dzięki niezwykłej kolekcji prezentów od Fa.
Najdłuższe rolki nigdy się nie kończą.
Dlaczego właśnie Lumia?
Świetne aplikacje, Office, Facebook,
Xbox Games.
Uwielbiam robić zdjęcia.
Lubię odkrywać nowe miejsca z tą aplikacją Miasto w obiektywie. Zawsze znajdujemy coś fajnego.
To właśnie Lumia. Sprawdź u swojego operatora.
Przedstawiamy sztuczne szczęki, ponieważ 4 na 5 dorosłych psów cierpi na choroby zębów i dziąseł spowodowane przez kamień nazębny.
Chyba żartujesz. Lepiej daj mi Pedigree Dentastix. Przysmak, który ogranicza przyrost kamienia nazębnego aż do 80%. Dentastix od Pedigree.
Przyjemność żucia z Jumbo czy pyszne sprężynki Rodeo? Sam zdecyduj, co mi dasz na święta.
Piotrek Piątkowski mieszka pod piątką i jest mistrzem pięcioboju. Ma zdrowie na piątkę dzięki 5 porcjom. Jedna porcja to warzywo, owoc lub szklanka soku. Piątka Piątkowskich codziennie zjada 5 porcji, bo 5 porcji to zdrowie.
Może pomóc?
M&M's zaproś ich do domu.
Patrz, jesteśmy na liście gości. Ech, to jest menu.
Czekoladowe M&M's lecą w kulki.
Czasem zdarza mi się taki ból gardła, że mam zwyczajnie dość. Pytałem o naprawdę silny lek.
Czy wiesz, że Cholinex Intense zawiera maksymalną dawkę substancji aktywnych? Dzięki temu działa przeciwbólowo, w stanie zapalnym i przeciwbakteryjnie. Idą święta, szkoda czasu na ból gardła. W grudniu wybierz duże opakowanie Cholinex 24 pastylki w promocyjnej cenie. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Idealna figura bez celulitu to trudne zadanie, ale mam w tym sprzymierzeńca. Gatta by Cellulite. Ta bielizna i rajstopy modelują moje ciało. Razem walczymy z celulitem. Gatta by Cellulite. Jesteś idealna.
Sponsorem